Dobrze, my naszym tematem naszej prelekcji jest to temat bardziej taki, nazwijmy to humanistyczny, nie będziemy mówili stricte o technologii, ale właśnie o tym, jak przekazać ludziom, którzy nie mają problemów takich jak osoby niepełnosprawne, informacje o tym właśnie, jakie są potrzeby osób niepełnosprawnych, jak można im pomóc, albo wręcz takie trywialne rzeczy, do czego służy szpilkostrada na przykład. Tak. Cały temat, całą akcję wymyślił Łukasz Banaszak. Sama akcja jest prosta. Generalnie chodzi o to, żeby w prosty sposób zrobić coś, spróbować zrobić coś dobrego. Mam nadzieję, że to się udało, a Państwo ocenią, czy nie są to słowa na wyrost. Generalnie sama akcja była bardzo prosta. Polegała na spotkaniach z ciekawymi ludźmi w ciekawych miejscach i nagłaśnianie tych spotkań, zrobienie sesji zdjęciowych, bo uczestnikami spotkań były osoby, które albo pomagają innym mniej sprawnym, albo same są po prostu niepełnosprawne. Lub
Różni ludzie, prawda? Łącznie wyszło 10.
może proszę mikrofon.
Panie Łukaszu, mikrofon, tak.
Różni ludzie na styku różnych kultur, i programiści, ludzie nauki, kultury, łącznie wyszło 10 tysięcy zdjęć.
Tak, 10 tysięcy zdjęć, dużo publikacji. Powiem, nazwę po imieniu, po prostu próbowaliśmy zrobić jak najwięcej szumu. Ja jestem osobą, która póki co nie ma większych problemów z poruszaniem się, z widzeniem, no poza już tą wiekową jakby akomodacją, że już muszę rękę wyciągać dalej. Ale też pamiętajmy, że nawet każdy z nas, który dożyje wieku sędziwego, też prędzej czy później spotka się z ograniczeniami fizyczności.
I doświadczy trudów.
Tak, tak. Tutaj było troszeczkę osiągnięć, gdzie udało nam się zaistnieć w mediach.
Nasz raport. Nasz raport.
Cała akcja, która teoretycznie się zakończyła w wakacje, ale w zasadzie ona chyba się nigdy nie skończy. Mam nadzieję, że będziemy ciągle coś robić, jak ja to mówię, nieść dobre słowo do ludzi bardziej sprawnych o tym, jak mogą pomagać innym, albo jak mogą po prostu zrozumieć.
Jak to się robi, jak się tworzy i tutaj jeszcze przede wszystkim uświadamiamy ludzi o potrzebach osób mniej sprawnych, o tym, jak podejść, jak się komunikować i A także jak przekroczyć te wszystkie bariery.
Myśmy sobie tą naszą krótką prezentację nazwali jak pokonać 7 barier w 7 kadrach. To takie uproszczenie. Pierwszą barierą, to już o tym lekko wspomniałem, to bariera wieku. Mieliśmy przyjemność przeprowadzić wywiad z panem profesorem Miodkiem, który właśnie nas uczulał na to, że
O seniorach, o kulturze, o przekraczaniu barier, a także o takim płynnym przejściu do obsługi komputera i nowych technologii.
i właśnie, i tutaj nawiążę, zacytuję pana profesora, który powiedział, jak się postrzeganie osób starszych, znaczy nas uczyli, że nie powinno się mówić osoba starsza, nie, późna dojrzałość.
A seniorzy, bo tak.
Osoby,
Dorosłość.
ta późna dorosłość, tak, późna dorosłość. Jak zmieniało się postrzeganie? Zacytował swojego syna, który robiąc pracę doktorską znalazł notatki z 55 roku, gdzie było napisane, że przy ulicy Jedności Narodowej znaleziono zwłoki 55-letniej staruszki.
50-letniej.
Tak, czyli tutaj mamy pewien postęp, ale czyli postęp, jeżeli chodzi o to, kiedy jakby osoby tracą na aktywności z wiekiem, no ale też jeszcze dużo można w tej dziedzinie zrobić, o czym też się tym zajęliśmy. Pan profesor, właśnie udało nam się namówić pana profesora do wsparcia akcji Nowoczesny Senior, ale o tym też będzie za chwilę. Taka ciekawostka, bariera dostępności sztuki to też jedna z barier, jaką chcieliśmy pokonać i którą się udało pokonać, chociaż nie jest specjalnie związana z tym tematem. Ale znam bardzo wielu artystów, którzy na przykład malują ustami. Po prostu nie mają sprawnych, tak, nogami nie mają sprawnych kończyn i często z tym swoją sztuką no, mają problem, żeby dotrzeć. No, chociażby takiej osobie jest trudniej pojawić się na wernisażu. Niestety jeszcze ciągle bariery architektoniczne, odległości to są problemy. Ale wystarczy na przykład zrobić aplikację na jakieś urządzenie mobilne, jeszcze zrobić tę aplikację z jakimś tam sensem, czyli tak, i przesłaniem, czyli żeby nie była to stricte tylko tam pokazywanie obrazków. Coś takiego udało nam się zrobić. Obrazki Lucyny Pawlak, więc wpadliśmy na pomysł, żeby jej obrazki puścić w świat za pomocą aplikacji. Ale no, żeby to miało większy sens, to aplikacja służy do ćwiczenia pamięci i zręczności palców. Oczywiście jest dostępna za darmo, bo nie wypadałoby, inaczej tego nie można było zrobić. Tak, taka Mała dygresja, ponieważ to jest na urządzenia Apple'a, to te aplikacje wszystkie są testowane przez cenzorów. Jeden z obrazów musieliśmy ocenzurować. To można się domyśleć, że te rzeczy zostały domalowane. Dla Europejczyka to jest sztuka, dla Amerykanina pornografia. Dobrze. Następna bariera, do której pokonania przystąpiliśmy, to bariera śmiechu, ale nie chodziło tu o to, żeby się śmiać, tylko o to, żeby się spotkać.
Tak, wspólnie, prawda? I bariera śmiechu, czyli również osoby, które, prawda, reprezentują różne grupy środowiska, a łączył ich jeden cel, żeby w jednym miejscu, w jednym czasie wspólnie wspólnie przekroczyć to tabu kulturowe.
I tak, tutaj bardzo, bardzo dziękujemy Bartkowi, bo się tam pojawił z nami. Tutaj też bardzo nawiązanie do technologii, bo mówiłem, że nie będzie to bardzo technologiczne, ale jednak będzie trochę. Znaczy nie, no w zasadzie to my dużo o technologii robimy, mamy ciężkiego bzika na tym punkcie. Proszę zwrócić uwagę, to jest aplikacja zdjęcia z iPhone'a, z najnowszej wersji systemu. Ta aplikacja ma funkcję rozpoznawania twarzy i przedmiotów, scen i tak dalej. Proszę zobaczyć, że na tych zdjęciach aplikacja wybrała, że jest Łukasz. Jak dobre karykatury nam namalowano, jeżeli nawet tak w cudzysłowie sztuczna inteligencja i to będąca w takim małym urządzeniu, co trzymamy w kieszeni, rozpoznała Łukasza na tym obrazku.
Tak. Aczkolwiek jestem troszeczkę inny, taki niebieski. Tak.
A reszta się zgadza. I też właśnie jak technologia nam ułatwia, teraz zaczynamy. Nam mniej, ale właśnie osobom na przykład niewidzącym ta aplikacja nie dość, że rozpoznaje osoby, to nie jest niczym nowym, ale potrafi rozpoznać sceny, to twarze to właśnie to wiele w aplikacji potrafi, ale na przykład potrafi rozpoznawać przedmioty. Dla mnie było ciężkim szokiem, jak włączyłem sobie za namową Adama Rajczyby, który tutaj nas dopinguje, mam nadzieję. Dziękuję. Funkcję Voice Over i zobaczyłem, że pukając w zdjęcie, telefon mi powiedział: pies, Pekińczyk. Rzeczywiście był pies podobny do Pekińczyka, nie Pekińczyk. Kliknąłem w inne zdjęcie. Bal, zabawa, no bo były balony na tym zdjęciu. Inne zdjęcie, stacja kolejowa, dworzec, pociąg. I to robi urządzenie, które trzymamy w kieszeni bez dostępu do internetu. Po prostu rozpoznaje zdjęcia i potem osoby, które dla takich, co widzą, to jest fajne, bo kataloguje te zdjęcia według tych tematów, co się znajduje na nich, a dla osób, które nie widzą, po prostu może podpowiedzieć, co tam jest. Na przykład bardzo byłem zdziwiony, że Adam nam często robi zdjęcia, na których dobrze wyglądamy, jesteśmy cali, a Adam nie widzi.
I zawsze się zastanawiałem, jak on to robi. No, pokazał mi, po prostu też technologia go w tym wspiera i no i dlatego na zdjęciach wszyscy którzy zostali sfotografowani, mają głowy. Też taka ciekawa rzecz, która nas spotkała podczas tej akcji, zupełnie przypadkowo.
Tak, i to kompletnie.
Trafiliśmy na wystawę dyplomów dzieł sztuki, bo chcieliśmy sfotografować fajne wnętrza w Art Center. I w zasadzie pojechaliśmy tam z własnymi obrazkami, mieliśmy zgodę, żeby nasze obrazki właśnie Lucyny Pawlak do celu tej aplikacji sfotografować w tych wnętrzach. I trafiliśmy na wspaniałą wystawę pani Barbary Formelli, która w szkle zrobiła rzeźby ludzkich kończyn, odlewy, a potem je zdeformowała. I całym tematem przewodnim był, w cieple po prostu, całym tematem przewodnim było kanon jakby piękna takiego normalnego i piękna osób, które właśnie z powodów jakichś, czy wypadków, czy urodzenia mają kończyny zdeformowane. I co było fajnego w tym wszystkim? To, że przypadkowo trafiliśmy na ślad, że artyści, którzy w tym przypadku ta pani jest w pełni sprawna, też zauważają taki problem i też próbują z nim wyjść na swój sposób do ludzi, uświadomić ich po prostu. Kolejna bariera, którą próbowaliśmy pokazać, znaczy pokonać, <laughs> tak, bariera odległości.
Pokonać, to jest dobre słowo, pokonać.
No, większość z nas, jak chce gdzieś polecieć, no to w zasadzie jedyny problem, polecieć, dostać się, to albo czas, albo pieniądze. To nie, czyli kupujemy bilet, wsiadamy do pociągu, do samolotu i lecimy. Ale osoby, które mają problemy z poruszaniem się, mają również problemy z dostaniem się do samolotu. Proszę zobaczyć, pasażerowie sobie idą, są podwożeni pod samolot. To nasze lotnisko wrocławskie. Zostaliśmy tam wpuszczeni do różnych dziwnych miejsc, na przykład do sortowni bagażu, gdzie normalnie nie ma wstępu, ale celem naszej wizyty było to urządzenie, ten pojazd, Ambulift. Ja tutaj wcześniej nie wiedziałem o istnieniu czegoś takiego. Właśnie tutaj też Bartek w zasadzie zwrócił moją uwagę na to urządzenie. No i tam specjalnie prosiliśmy, żeby nas do tego urządzenia zaprowadzić. Co to jest? To jest winda, która umożliwia dostanie się na pokład samolotu osobom na noszach, na wózkach, no nie mogących normalnie poruszać się, na przykład wjechać czy wejść tymi schodami. Jest z tyłu tego pojazdu rampa, która się unosi do wysokości pudła, a samo pudło potem unosi się do wysokości drzwi w samolocie. Mało osób o tym, mówię o osobach sprawnych, mało osób o tym wie, że właśnie na lotnisku takie coś, a nie jest niestety na wszystkich lotniskach, albo są lotniska, gdzie te urządzenia są gorsze.
Tak, tu już wspomniałem o tym, o słynnej szpilkostradzie. Zawsze uważałem, że szpilkostrada to jest coś dla pań na szpilkach i tyle. A się okazało, że oczywiście panie na szpilkach mogą mieć z tym pożytek, z tego pożytek i mają, ale tak naprawdę nie miałem pojęcia, że to jest coś, co ułatwi życie osobom poruszającym się na okulach o lasce, na wózku, jak te wąskie kółeczka rzeczywiście wpadały w tą kostkę, w te szpary między kostkami, no to dopiero jak to zobaczyłem, to dopiero do mnie dotarło, jakie to jest utrudnienie, taka kostka. Więc szpilkostrada, my wszyscy na to mówimy szpilkostrada, a tak naprawdę to jest, jak to się nazywa? Trakt, dostępny trakt, po prostu. I to, no, i całe szczęście, że powstał i oby było ich więcej. Znajomi. <laughs> Tak, z Facebooka. Właśnie, taka mała dygresja, to właściwie a propos bariery zmysłów. Tutaj znowu mam nadzieję, że Adam się na mnie nie obrazi, ale podeprę się jego przykładem. Rozmawiałem z Adamem przez parę miesięcy przez Twittera. Wymienialiśmy komentarze, rozmawialiśmy prywatnie. Widziałem, tam jest, ma fajne zdjęcie, jak chyba gryzie medal, czy z medalem w koszulce sportowej. W pewnym momencie się go zapytałem, bo żona Adama startowała w maratonach rowerowych, ja jestem zaciekłym rowerzystą amatorem i się spytałem, czy też będzie jechał. No i dopiero wtedy, po paru miesiącach korespondencji, wymieniania różnych poglądów, dowiedziałem się, że Adam nie może jeździć rowerem, bo nie widzi. Proszę, potem się okazało, że mam jeszcze dwie osoby, z którymi koresponduję i dopiero po jakimś czasie się na przykład zastanawiałem się, czemu nie mają awatara, tylko jajeczko na Twitterze. Potem się okazało, że naprawdę nie lubią zdjęć, bo ich na tym zdjęcia jest specjalnie nie interesują, bo te osoby nie widzą. Jak to dla takiej osoby jak ja, do niedawna oderwanej od problemów osób niepełnosprawnych, to był dla mnie szok, że ja się tak późno zorientowałem dzięki technologii. Co prawda nie rozmawialiśmy face to face, ale jednak tak jak rozmawiam z innymi osobami przez Facebooka, że się nie zorientowałem, że te osoby mają taki problem. A Adam akurat miał medal, bo jest maratończykiem i to zaliczył najważniejsze maratony na świecie. Udało nam się w ramach przełamywania bariery zmysłów zrobić wywiad z panem Grzegorzem Kozłowskim, prezesem Stowarzyszenia Głuchoniewidomych.
Osoba i przy czym właśnie on, przy czym on właśnie nie widzi, nie słyszy, prawie że,
Tak, prawie, że to zresztą widać, że
a komunikuje się właśnie idealnie.
tak, najważniejsze jest to, że stracił słuch w wieku tam kilku lat, nie słyszał swojego głosu, odkąd ma chyba 6 lat, a rozmawiało się z nim, mówił wyraźniej niż wielu, wielu słyszących.
Mówi wyraźnie, płynnie, Tak, płynnie, wyraźnie.
I nas instruował, jak obsługiwać się iPhone'em.
Tak, dokładnie.
Więc to...
Osoba, która nie widzi, nie słyszy.
Tak, i przy okazji właśnie dzięki panu Grzegorzowi udało nam się spotkać z wieloma osobami z dolnośląskiego oddziału tego towarzystwa. A tam również na tym zdjęciu na górze widać Adama, jak biegnie z żoną. Nie wiem, czy to był półmaraton, maraton, no ale te 20 czy 40 kilometrów przebiegł. Jeszcze się cieszy. Proszę zwrócić uwagę, że są związani ze sznurkiem. To akurat bardzo dobry układ, jeżeli to jest małżeństwo. I tak, generalnie te wszystkie rzeczy robiliśmy po to, żeby zrobić to trochę szumu. Co nam się udało? Gdzie nam się udało zaszumieć? Przede wszystkim najbardziej jesteśmy dumni z tego, że udało nam się namówić redakcję bardzo branżowego, wąskiego pisma elektronicznego, rozpowszechnianego za darmo. Mój magazyn, jak nazwa świadczy, to jest właśnie coś dla tych, którzy bardzo lubią urządzenia z jabłuszkiem nadgryzionym. Udało nam się doprowadzić do wydania w kwietniu numeru, którego tematem wiodącym były właśnie technologia w służbie osób niepełnosprawnych. To jeszcze nic, bo udało nam się namówić Fundację Orange, żeby przysponsorowała profesjonalne nagranie wydania audio. Może nawet troszkę za profesjonalne, bo bardzo, bardzo ładnie aktorsko rozwiązane, a wiem, że osoby, które nie widzą, to lubią sobie puszczać tak wszystko 3 razy szybciej niż my normalnie słuchamy. Ale właśnie dotarliśmy jakby w formie do osób widzących i do osób niewidzących z tym przekazem, ale to jeszcze nie koniec, bo od tego momentu był tak duży odzew na to wydanie, że teraz w każdym numerze jest przynajmniej jeden artykuł pisany przez osobę, w tym przypadku akurat niewidomą, opisującą aplikację, czy w ogóle na przykład jak może podróżować osoba, która nie widzi, jak sobie zaplanować podróż z wykorzystaniem technologii. Taki przekrojowy na przykład artykuł, jeden z tych, który się ukazał. Przy okazji, bo jako właśnie tacy technologiczni, jak to się mówi po angielsku, takie no, szajbusy technologiczne, używamy różnych metod przekazu, więc oczywiście nie mogło się obejść bez podcastów. Właśnie Bartek wziął udział w jednym z nich, pamiętasz? Tak, i ukradł nam całą imprezę, bo oczywiście jak dostał mikrofon, to bardzo dużo wyczerpująco mówił na temat, na te tematy, o które go pytaliśmy. I rzeczywiście z nagrania, które miało trwać 15 minut, zrobiło się coś koło godziny i bardzo dobrze, bo się okazało, że Że było jeszcze śmieszniej, bo to było nie dość, że to było w dodatku praca ponad podziałami, bo nagrywaliśmy jednocześnie dwa podcasty redakcji konkurujących ze sobą. Czyli de facto, no nie, aż chce się użyć słowa wrogich. No nie wrogich, ale przynajmniej nie normalnie nie współpracujących, ale dla tego przedsięwzięcia, żeby mieć jeszcze większy zasięg, dwie redakcje wypuściły swoje podcasty, znaczy ten sam podcast pod dwoma szyldami, żeby dotrzeć do większej ilości osób. Czyli jak dla słusznej sprawy można i ponad podziałami zawalczyć. Też udało nam się, znaczy wystąpić z informacją o Mój Mac Magazynie, o tym specjalnym wydaniu w Tyflo Podcaście, w Tyflo Radiu. Miałem dużego stresa, bo to było prowadzone na żywo. Audycja jest dostępna, można ją odsłuchać, bo jak ktoś byłby na tyle odważny, to może sobie wpisać Tyflo Podcast Mój Mac Magazyn i trafi na tą stronę, gdzie można sobie to posłuchać. Widać, że 2000 razy zostało odtworzone, pobrany już podcast. No to jest jakaś rzesza kolejnych osób, do których informacja dotarła. Przy okazji tak, no, zainteresowała się akcją Fundacja Grupy PKP. Na blogach wrocławskich też pisaliśmy dużo o tych działaniach przełamywania, znaczy, jak technologia może wspierać mniej sprawnych. Albo nas, jak już będziemy mieli dużo lat. Tak na przykład mój tato, który no, widzi coraz słabiej, rzeczywiście musi na przykład włącza sobie powiększone litery na tych swoich urządzeniach. Dotarliśmy tam patronatem nasze działania objęła Click Community, Blogi Wrocławia, no dużo ważnych instytucji, z czego, za co bardzo dziękujemy i z czego jesteśmy dumni. Mam nadzieję, że to nie pójdzie na marne, ale największym efektem tego wszystkiego było coś, o czym wspomniałem już trochę, czyli akcja Nowoczesny Senior, Nauka, Integracja. To, co mówiłem, że z wiekiem wszyscy będziemy mniej sprawni, obyśmy dożyli tego wieku w jak najlepszej sprawności, ale prowadząc już za nami jest 400 godzin zajęć z seniorami, ponad 400 godzin, ale lekcyjnych zajęć z seniorami.
Ponad, blisko 500.
Przez 2,5 miesiąca uczyliśmy seniorów, jak korzystać z technologii. Seniorów w wieku od 60 lat do 90 paru. Seniorów, którzy na przykład osoby, które przyjeżdżały do nas na wózkach, osoby, które słabo słyszały, które słabo widziały i mam nadzieję, że właśnie dlatego mnie słychać nawet na końcu, bo po 2 tygodniach zajęć musiałem zacząć leczyć gardło, potem się przyzwyczaiłem.
A mi głos wysiadł.
Tak, i ma już taki do teraz. Nie chcę puścić. Proszę zobaczyć właśnie, no,
I to jest nasza grupa. Tutaj proszę.
jedna z 16 grup, tak.
Na 100. Tak.
I też taka ciekawostka, bo uczyliśmy ich na komputerach, takich klasycznych notebookach, ale jak udało nam się od edukatora wypożyczyć iPady, tablety, to seniorzy się w nich zakochali.
I stał się cud. I stał się cud. Obsługiwali to od razu. Osoba, która ma 90 lat i powiedzmy miała myszkę i nie potrafiła trafić, tak dotykała, a wzięła iPada do ręki i cud. Pisze, maile wysyła, uruchamia Skype'a,
Tak, rozmawia i taka właśnie dygresja dla wszystkich osób, które będą miały okazję jakby, mam nadzieję, że będzie więcej takich jak my, którzy będą mieli cierpliwość do osób starszych. Bardzo wielkim problemem jest dla tych osób manualny problem, trafienie strzałką od myszki w ikonę, to jeszcze jak już trafią, to jeszcze pół biedy, ale tak jak klikają...
a pisanie na klawiaturze jeszcze.
Nie, pisanie właśnie, najgorsza jest ta myszka. Dwukrotny klik, żeby między jednym kliknięciem a drugim myszka się nie poruszyła. I naprawdę przez na przykład 4 godziny musieliśmy uczyć osoby, niektóre, nie wszystkie, jak trafiać myszką. I to jest właśnie to, co może czekać nas wszystkich gdzieś tam. No nie bliżej, ale szybciej na przykład niż Łukasza. No, tak, tu jeszcze pan profesor Miodek też nas wspierał słowem, spotkał się z seniorami i to było właśnie bardzo dla nich budujące, bo jak zobaczyli pana profesora, który ma 70 lat skończone, który mówi o tym, że kiedyś się bał komórki, nie chciał, jak w telewizji dawali komórkę, a potem nagle stwierdził, ileż to istnień ludzkich komórka uratowała. I ten przekaz właśnie pana profesora bardzo nas wsparł w tych działaniach.
I także jeszcze język, słowo resetuj, skype'uj, zaloguj się. I uczył języka technologii w sposób praktyczny, przystępny też, pokazując, że wiek nie jest żadną barierą.
Seniorów.
Jeśli on się przemógł po 50.
Tak, a technologia otacza nas wszystkich. No i właśnie niosąc tą dobrą nowinę, chciałbym podziękować za wysłuchanie nas. Nie ustaniemy w dalszych działaniach
Będziemy działać.
na rzecz jakby dydaktyki. Tak jak mówiłem na moim przykładzie, ja nie miałem pojęcia, jakie problemy mogą mieć osoby niepełnosprawne, za to przepraszam, ale staram się nadrobić. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Bo panowie nas wprowadzili rzeczywiście w świat przyszłości, ale ta przyszłość dotyczy i nas wszystkich, bo jeżeli nic się nie stanie nadzwyczajnego, to każdy z nas kiedyś będzie tym starszym seniorem, czy jak to teraz zgrabnie staramy się nazywać, i dobrze byśmy umieli opanować te możliwości, zanim sami będziemy.